Następny etap przeprowadzenia rozpoznania na stopach pacjentów to jest, do, dotyczy on rodzaju odcisków, z jakimi mamy, i jeśli z takimi mamy do czynienia oczywiście, określenia ich miejsca, ich rodzaju, a następnie, a następnie opisania ewentualnie stan, stanów bliznowatych w bliznach wyprodukowanych na stopach, bliznach poddanych obciążeniom czy przeciążeniom budują się bardzo często bardzo bolesne odciski. Jeżeli mamy przed sobą pacjenta, który cierpi na chorobę metaboliczną, cukrzycę, to oczywiście musimy to zaznaczyć, ponieważ ci pacjenci często podlegają, że tak powiem, ugrupowaniu ich do grupy pacjentów ryzyka. W związku z tym interesuje nas przynajmniej to, czy pacjent choruje na cukrzycę typu pierwszego czy typu drugiego i czy wystąpiły już u niego zmiany dotyczące, dotyczące um, naczyń krwionośnych, angiopatia oraz naczyń przewodów nerwowych, neuropatie, polineuropatie cukrzycowe. Takie informacje muszą się koniecznie znaleźć w, w karcie pacjenta. Następnie przeprowadzamy z pacjentem coś krótkiego, w rodzaju krótkiego wywiadu, w którym informuje on nas